I teraz ostatni referat w tej sesji. Europejska Platforma Współpracy na rzecz Dziedzictwa Kulturowego. O projekcie ECHOES będzie opowiadał pan Błażej Betański. Dzisiaj reprezentant dwuosobowego zespołu. Niestety nie ma z nami kolegi pana Tomasza Parkoły. Pan Błażej Betański jest liderem zespołu rozwijającego pakiet oprogramowania Dingo. Mam nadzieję, że dobrze mówię. W dziale Bibliotek Cyfrowych i Platform Wiedzy, zaangażowany w prace badawczo-rozwojowe w zakresie oprogramowania przeznaczonego do budowy bibliotek, muzeów i repozytoriów cyfrowych oraz systemów do zarządzania procesem digitalizacji oraz długoterminowej archiwizacji danych. Uczestniczył w pracach rozwojowych i wdrożeniowych dziesiątek systemów do prezentowania online zasobów kultury prowadzonych w kraju i za granicą.
Opowiem Państwu dzisiaj o Platformie Europejskiej Współpracy na rzecz Dziedzictwa Kulturowego. Jest to nowy projekt realizowany pod nazwą European Cloud for Heritage Open Science. Projekt ten ma na celu utworzenie Europejskiej Chmury Dziedzictwa Kulturowego, ECCH, czyli European Collaborative Cloud for Culture Heritage. Będzie to wspólna platforma zapewniająca profesjonalistom i badaczom zajmującym się dziedzictwem kulturowym dostęp do danych, zasobów naukowych, szkoleń i zaawansowanych narzędzi cyfrowych dostosowanych do ich potrzeb. Projekt jest finansowany przez Komisję Europejską oraz UK Research and Innovation. Ma on na celu połączenie rozproszonych społeczności, które zajmują się dziedzictwem kulturowym, w jedną nową społeczność właśnie działającą w ramach tej chmury, która powstanie. I będą te społeczności mogły operować na wiedzy, która zostanie zebrana, która będzie dotyczyła artefaktów związanych z materialnym i niematerialnym dziedzictwem kulturowym w taki sposób, aby możliwe było prowadzenie później analiz, dodatkowych badań, w których efekcie powstanie nowa wartość. Projekt jest realizowany przez 56 beneficjentów, którzy pochodzą z 16 państw europejskich. Jest w tym 16 jednostek stowarzyszonych, 9 stowarzyszonych partnerów. Projekt przewidziany jest na 5 lat. Wystartował już właśnie 1 czerwca tego roku. Opiera się na czterech głównych filarach. Jest to filar społecznościowy, filar związany z wiedzą, innowacyjnością i zrównoważonym rozwojem, a także jeden filar spajający w kontekście zarządzania, komunikacji dotyczącej właściwie realizacji projektu i jego późniejszego utrzymania.
Tych 16 państw, które wchodzą w skład projektu, to Finlandia, Szwecja, Polska, Niemcy, Belgia, Holandia, Wielka Brytania, Irlandia, Francja, Hiszpania, Portugalia, Włochy, Austria, Węgry, Grecja oraz Cypr. Mam nadzieję, że nikogo nie pominąłem, ale to nam daje mniej więcej obraz tego, jak dużym zainteresowaniem cieszy się ten projekt, ponieważ wśród tych konsorcjantów, tych 51 partnerów, jest także 15 organizacji parasolowych, które reprezentują ponad 1000 organizacji europejskich związanych z różnymi dziedzinami kultury, które operują w zakresie językoznawstwa, sztuki, archeologii, muzeów, archiwów, bibliotek, zabytków, pomników, konserwacji i restauracji obiektów, zarządzania kulturą, cyfrowego dziedzictwa kulturowego, niematerialnego dziedzictwa kulturowego. I daje to nam mniej więcej obraz tego, jakiego rodzaju materiały będą dostępne, będą możliwe do przetwarzania, jak szerokie spektrum działań będzie możliwe do prowadzenia, a ponadto w trakcie realizacji projektu właśnie otrzymaliśmy już ponad 240 wyrazów zainteresowania od różnych instytucji dziedzictwa kulturowego i nie tylko z Unii Europejskiej. Projekt ECHOES stawia sobie 6 strategicznych celów. Pierwszy to budowa infrastruktury typu open source, która umożliwi tworzenie praktycznych aplikacji opartych o potrzeby instytucji dziedzictwa kulturowego. Czyli te instytucje, które będą zrzeszone wokół tej chmury, będą w stanie rozwijać, sugerować to, jakiego rodzaju narzędzia mają powstawać, po to, aby możliwe było prowadzenie badań w taki sposób, który będzie satysfakcjonował w pierwszej kolejności partnerów, ale także instytucje dołączające, czy też badaczy korzystających z tej chmury. Drugi cel to odejście od podejścia skoncentrowanego na obiektach na rzecz holistycznego podejścia do cyfrowej transformacji materialnych i niematerialnych dóbr kultury, czyli nie koncentrujemy się już tutaj na tych obiektach zdigitalizowanych. Zakładamy, że większość instytucji, przynajmniej te instytucje, które dołączają, one ten etap mają już za sobą, a chcą, aby ten dorobek kulturowy, który posiadają, był promowany szerzej i dawał nowe możliwości prowadzenia badań. Trzeci filar, trzeci cel strategiczny to połączenie rozdrobnionych społeczności dziedzictwa kulturowego w nową, spójną społeczność. Czyli tak jak wspominałem na początku, te rozproszone społeczności w kontekście europejskim chcemy je zrzeszyć właśnie w ramach nowo powstałej platformy, czyli chmury dziedzictwa kulturowego, w taki sposób, aby wytworzyły one też nową społeczność i w oparciu o badania, które będą możliwe do prowadzenia, dawały tą nową wartość. Czwarty cel strategiczny to integracja wyników przeszłych, bieżących i przyszłych projektów związanych z ECCH, czyli właśnie Europejską Chmurą Dziedzictwa Kulturowego, dotyczących danych, usług, cyfryzacji i aplikacji. Czyli chcemy, żeby te działania, które były prowadzone już do tej pory, wszystkie owoce projektów, które były realizowane w kontekście europejskim, ale nie tylko, były dostępne w jednym miejscu. Piąty cel to zapewnienie zrównoważonego i inkluzywnego podmiotu prawnego, który zajmie się rozwojem, wdrażaniem i utrzymaniem platformy. Czyli ta bolączka, która powstaje po zakończeniu projektów, związana z jego utrzymaniem, z rozwojem, z zapewnieniem standardów i też wysłuchaniem społeczności, które współtworzą daną instytucję, dany projekt, ma być zapewniona długofalowo. No i mając na uwadze to, że jest to w skali europejskiej realizowane, myślę, że ma duże szanse powodzenia. I szósty cel strategiczny to wspieranie rozwoju innowacyjności, współtwórczej kooperacji w zakresie nowej wiedzy dotyczącej zasobów cyfrowych. Ta fraza właśnie zasoby cyfrowe, za chwilkę pokażę ją jeszcze w takim ujęciu międzyprojektowym, czyli Digital Commons, będzie dla nas bardzo istotna. No i możliwość właśnie prowadzenia tych badań właśnie w ujęciu jego rozwijania. Perspektywy strategiczne, jakie przyświecają projektowi ECHOES, to łączenie istniejących zasobów, czyli tak jak wspomniałem, zakładamy, że te obiekty cyfrowe, które instytucje posiadają, są już zdigitalizowane i chcemy je pokazać w jednym miejscu, a także dać możliwość wzbogacania ich poprzez narzędzia, które są wytwarzane wspólnie z partnerami w oparciu o wytyczne, jakie te społeczności będą nam przekazywały, tak aby można było obiekty po przeprocesowaniu narzędziami, które będą dostępne, a te narzędzia są jeszcze w trakcie definiowania, dały nową wartość, ale także aby było możliwe rozwijanie tych obiektów, tak abyśmy nie utracili tych danych, aby te narzędzia i wiedza, które zostaną wytworzone, były cały czas dostępne, czyli ten Ten problem, który był podnoszony już wcześniej, kwestia utraty ewentualnej danych w momencie, kiedy trwałość projektu zostaje, już jesteśmy po okresie trwałości projektu, musimy w dalszym ciągu utrzymywać te obiekty, musimy utrzymywać infrastrukturę, na której te obiekty są posadowione, no jest pewnym wyzwaniem. Co jeszcze? No, generowanie nowej wiedzy właśnie w oparciu o badania prowadzone na tych obiektach, które zostaną przez system przetworzone i wzmacnianie europejskiej przestrzeni badawczej oraz przywództwa Unii Europejskiej w kontekście badań nad dziedzictwem kulturowym, tak aby właśnie zrzeszając tak wiele instytucji było możliwe wytworzenie czegoś nowego. I tą nową wartością właśnie ma być zasób cyfrowy, ponieważ projekt ECHOES musi utworzyć europejską chmurę dziedzictwa kulturowego i zaangażować w nią kraje oraz instytucje dziedzictwa kulturowego w taki sposób, aby ta nowa wartość była możliwa do wytworzenia. Ale chcemy także, aby było możliwe połączenie trzech europejskich inicjatyw, takich jak Data Space oraz EOSC, czyli u nas Data Space pod nazwą krajową Cyfrowa Europa, Data Space for Culture Heritage oraz Europejska Chmura dla Otwartej Nauki, European Open Science Cloud. Chcemy, aby efekty działań tych projektów nałożyły się na siebie i w efekcie takiej synergii powinny powstać nowe, powinna właśnie powstać ta nowa koncepcja zasobów cyfrowych, czyli Digital Commons, tak aby ta nowa wartość była wytworzona. I w jaki sposób chcemy to realizować? Ma powstać swego rodzaju cyfrowe kontinuum, które będzie bazowało na cyfrowym ekosystemie umożliwiającym użytkownikom interakcję, modyfikację i wzbogacanie cyfrowych bliźniaków, tak, cyfrowych bliźniaków dziedzictwa Heritage Digital Twin, prowadzących do nowej wspólnie rozwijanej wiedzy, czyli zasobów cyfrowych. To cyfrowe środowisko powinno umożliwić tworzenie nowej generacji obiektów dziedzictwa kulturowego, właśnie tych zasobów cyfrowych, które powinny być bogate semantycznie i wytwarzane wspólnie przez społeczność, która będzie właśnie wokół tej chmury zebrana. Cztery filary, na których oparty został projekt ECHOES, to filar społecznościowy, Mamy tutaj właśnie za zadanie zbudowanie i organizację społeczności Europejskiej Chmury Dziedzictwa Kulturowego poprzez wykorzystanie różnych sektorów dziedzictwa, prowadzenie niezbędnych szkoleń i ułatwianie adopcji i utrzymania i korzystania z chmury, ponieważ w momencie, kiedy te społeczności są już zebrane, to musimy w jakiś sposób przekazać im tą wiedzę, jakie platforma daje możliwości, w jaki sposób te badania mogą być prowadzone i dzięki właśnie temu filarowi związanemu z wiedzą, ta odpowiednia infrastruktura chmurowa zostanie wytworzona i skonfigurowana będzie na niej baza wiedzy, która umożliwi właśnie taki ciągły rozwój tej społeczności, która będzie na samym początku i w momencie, kiedy te nowe instytucje, nowe jednostki zainteresowane będą do tej społeczności dołączały. A w momencie, kiedy one będą dołączały, kiedy będą prowadzone konsultacje, będą też powstawały, będą rozwijane z założenia przyjazne użytkownikom aplikacje oraz oceniane będzie ten cyfrowy ekosystem, także co pewien czas będzie prowadzona ewaluacja tych narzędzi, które w tym systemie są prowadzone i będzie możliwe wpływanie na to, jakiego rodzaju narzędzia są wykorzystywane. No i czwarty filar, zrównoważony rozwój, czyli chcemy, żeby powstał podmiot prawny, który będzie w stanie utrzymywać w dalszym ciągu platformę, zapewniać jej rozwój i kontrolować to, co się z nią dzieje. No i filar spajający związany właśnie z zarządzaniem, komunikacją, usprawnianiem współpracy, integrowaniem danych i narzędzi pochodzących z różnych projektów i inicjatyw, tak aby to wszystko stanowiło spójną całość. Jeśli ten temat Państwa interesuje, istnieje możliwość zaangażowania się w pracę nad projektem. Przewidywany jest program grantów, który umożliwi testowanie narzędzi, które wchodzą w skład platformy. Możliwe będzie zgłaszanie się do konkursów. Pierwszy dotyczy danych, planowany do uruchomienia w lutym 2025 roku. 12 projektów, 60 tysięcy euro na projekt. Drugi konkurs, zaangażowanie i współpraca, planowany na jesień 2025 roku, 20 projektów po 30 tysięcy euro na projekt. I trzeci konkurs, dane i aplikacje wertykalne, planowany na jesień 2026 roku, 18 projektów, 60 tysięcy euro na projekt. Te aplikacje wertykalne to będą właśnie te narzędzia, które będą wchodziły w skład platformy, czyli tej chmury europejskiego dziedzictwa kulturowego. Także dziękuję bardzo i zapraszam.